Co jest? Numer prywatny? Co jest? Halo? Kto tam?
Moje imię nie ma znaczenia. Mam propozycję.
To chyba jakaś pomyłka.
To żadna pomyłka, panie Dave Riderio. Mów mi Timmy. Ogromny zastrzyk adrenaliny, zawrotna prędkość, możliwość zarobienia sporej sumy pieniędzy i żadnych zasad. Innymi słowy, Ulice Furii.
To co z tym wyścigiem? Zaraz będę.
Dobra, panienki, ścigacie się stąd do mostu w trakcie budowy. Zaczynacie zgodnie z przepisami, na zielonym świetle. To jedyna zasada. Powodzenia.
O ty koleś, nie pozwolę ci prowadzić.
Ha, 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 ja wygrać ten wyścig.
Matko święta! Co tu się dzieje? Uci ci bunaku, gdzie będziesz mój? Przykro mi, ale nie dzisiaj. Ekstra, koledzy. Odwalcie się w końcu.
Wow!
O! <laughs>
Pora kończyć zabawę. Teraz to tylko pozbyć się tej denerwującej muszki. No i wylądował. Timmy, dobrze że dzwonisz. Mam nadzieję, że wygrałem.
Porażka i ucieczka to nie moje słownictwo. Jesteś zwycięzcą!